Siemanko, ja jestem Tritsus i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Arena, gdzie testujemy najpotężniejsze moby oraz różne ciekawostki i inne tego rodzaju rzeczy w Minecrafcie. Słuchajcie ludzie, dzisiaj mam dla was chyba największą ciekawostkę w ogóle, jaką, o, coś tu się zrobiło, jaką ktokolwiek, kiedykolwiek w ogóle przygotował w Minecrafcie. Otóż zespawnujemy największego moba, który powstał kiedykolwiek w Minecrafcie, w środku niego po prostu i zobaczymy, co się stanie, a wy w zamian za ten czadowy pomysł zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie, ponieważ 2000 łapek to następny odcinek z tej serii. I słuchajcie, dobijamy 700 tysięcy widzów, więc daj subskrypcję, daj dzwoneczek, żeby nie przegapić takich super odcinków. A wszystkie odcinki z tej serii, jeżeli chcecie sobie zobaczyć, są w karcie w prawym górnym rogu, więc sobie poklikaj. Ale chwila, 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 ponieważ mam dla was naprawdę epicką informację, a konkretnie to, że będziemy mogli się spotkać. Spotkać na nowej stacji w Pruszkowie 14 kwietnia od godziny 15 do godziny 19, ponieważ zostaje organizowany razem z salą zabaw Fikołki Minecraft Day z Tritsusem, czyli ze mną, gdzie porobimy naprawdę masę epickich rzeczy, takie jak budowanie bazy z prawdziwych minecraftowych bloków, programowanie w Minecrafcie oraz warsztaty kulinarne minecraftowe. Myślę, że naprawdę to są super atrakcje. Jeżeli jesteś zainteresowany, to w opisie masz linki. Link do wydarzenia, gdzie możesz zaznaczyć, że będziesz. Wtedy będę wiedział po prostu, kto z moich widzów przyjdzie i z kim się zobaczę. Oraz link do biletów, gdzie także będziesz mógł sobie przeczytać trochę więcej na temat owych eventów. A teraz przechodzimy do dalszej części odcinka. I dzisiaj zrobimy nie tylko to, bo mam także takie rzeczy jak mowidery. Pamiętacie moją serię z widerami, którą kiedyś miałem? Mamy bardzo dużo widerów, ale najpierw musimy zrobić sobie sandworma. O, wypadł, dobra, pyk. I idziemy teraz do świata, gdzie jest właśnie ten sandworm. Powinien zaraz się stworzyć, bo teraz się renderuje ten świat, renderuje się jego wnętrze. My weszliśmy do środka tego robala ogółem teraz. Mógłbym wam w sumie to pokazać i mógłbym w sumie zrobić, żeby szybciej to się zrenderowało, na przykład robiąc coś takiego. Dlatego, że no to nie jest łatwe. Ten świat się tak dziwnie zawsze renderuje, nie wiadomo gdzie się jest nawet i tak dalej. Chwila, ja spadam. Teraz nad sobą powinienem mieć coś. Coś powinienem mieć nad sobą, dobra. Ale to jest nawet fajniejsze, dlatego że fajnie jest wejść do tego ogółem robala. Zazwyczaj nie udaje się w ogóle za pierwszym razem właśnie trafić do tego miejsca, gdzie się konkretnie chciało. Tylko gdzie on jest? Dobra, trudno go przeoczyć, ludzie. Trudno przeoczyć to monstrum, tego bossa. Co się dzieje w ogóle? Dobra, zjedz mnie, mordo. Dawaj, no. Wynurz się, wynurz się, robaczku, ty mój. Tak nazywam moją dziewczynę, a w sumie Nie wiem, czy powinienem, jak widzę tego bossa. <laughs> Bo to się zdaje aż chamskie trochę. Dobra, ej, czekaj na mnie. Patrzcie, jak on odbija w ogóle. Nie da się... O, ponad chmury. Co jest? Nigdy nie byłem tak wysoko w Minecrafcie. O, co się stało? Gdzie jestem? To jest wyżej niż wszystkie planety minecraftowe. Czy ja spadam? Nie, ja nie spadałem. On mnie tak wywalił i ja nie spadałem nawet. Dobra, chwila. Zróbmy, że będziemy wysoko, a ten typo... Ziomek, gdzie jesteś? On jest... O, dobra, uda się, uda się, uda się. Patrzcie, teraz mnie zeżre. No nie! Uciekł przede mną, co za boj dudek. Boj dupa z niego, no normalnie, ja nie wiem. No i znowu mnie wywalił, kurczę, w kosmos. Co za typ, no to nie jest łatwe, jak już mówiłem zbytnio. Dobra, gdzie jesteś, typo? Gdzie jesteś, oscypo? Halo. No, czemu on zawsze wychodzi w innym miejscu, gdzie jestem ja, Jezus Tritsus. Tak naprawdę w ogóle nie mówcie na mnie Tritsus, bo jestem Tritsus. O tak to się pisze. Ty, R, I, T, S, U, S. O, widzicie? Tak się pisze mój nick. To jest ciekawostka. Timeseta 3000 trzeba by było dać, ale oczywiście nie mamy permisji, bo nie można cheatować w Minecrafcie. Ale dobra, no. Kiedy on się pojawi? Kiedy się pojawisz, ty kurde? Co się stało właśnie? Dobra, słuchajcie, już jestem i powinno teraz wszystko działać. Powinno się to zespawnować w środku. Teraz tylko musimy trafić do tego sandworma, żeby nas po prostu zjadł nasz robaczek i no nie wiem, żeby to wszystko się dzięki temu udało. Zwiększmy sobie odrobinę ilość wyświetlanych chunków, żeby było łatwiej go znaleźć, dlatego że no, mimo że jest taki ogromny, to nie jest to takie łatwe. Uwaga! I czy się uda? O nie, wystrzelił mnie, kurczę, a było tak blisko, było tak blisko, no kurczę, tak wysoko to naprawdę wstydziłbyś się po prostu, wstydziłbyś się tak wysoko wywalać, typie, no ale dobra, gdzie teraz w takim razie musimy wejść, skąd on teraz może wyleźć, bo on jest, uda się, dobra, uwaga, skaczemy, wskoczyłem do paszczy wieloryba i jesteśmy w środku, oczywiście. Dobra, nie będziemy tego po raz kolejny przechodzić. Jak chcecie zobaczyć, jak to przechodziłem, no to możecie sobie zobaczyć właśnie w karcie w prawym górnym rogu odcinek z tego, bo oczywiście... Co tam się bije? Co? Pigmeny? O, da się to rozwalić, lol. Patrzcie, jakie tutaj są ciekawe moby, ale pigmenów jeszcze nie widziałem, bez kitu. To oni z tego zrobili jakiś nether, ja nie mogę. Dobra, chwila. Gdzie jest móżdżek tego typa? Okej, tutaj jest móżdżek. No i teraz przechodzimy do tego, co tak naprawdę miałem zrobić w tym odcinku, prawda ludzie? Czyli spawnujemy sandworma wewnątrz sandworma. Uwaga, zanim to zrobię, zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, dzwoneczkujcie i uwaga, macie teraz 3 sekundy. 3, 2, 1, pyk. Okej.
Co się stało? Gdzie jestem? Ja jestem w jego świecie! I w jego świecie lata kolejny taki robal! I zespawnowała się kolejna struktura. Czy wy to widzicie? Są dwa po prostu. Są dwa, czy mi się zdaje? Bo ja nie jestem pewien do końca. O nie, on tylko tędy się przemieszcza. On tylko chodzi po swojej działce jakby. Dobra, chwila, zespawnujemy jeszcze jednego. Co? <gasps> Jak on wywala tutaj. Dobra, spadam. Okej, są dwa. Ludzie, to się spawnuje. Spawnują się ciągle nowe. Ciągle nowe struktury się spawnują. To jest epickie i to jest zarazem powalone. Naprawdę, czegoś takiego nigdy nie widziałem. Chwila, czy jak zwiększymy sobie na maksa, to będzie coś źle? LOL! Ej, czy on spada w Voida i umiera? Patrzcie, tak wygląda, jak porusza się to monstrum. Nikt tego wcześniej na całym internecie nie pokazał, jak to wygląda. Wy mi to napisaliście w komentarzach. To był pomysł widzów właśnie, żeby coś takiego zrobić. Dobra, zmniejszmy lepiej chunki, dlatego że boję się, że może coś się stać. A teraz pokażę wam w takim razie jeszcze jedną... Co się tutaj dzieje? Czy tutaj się robi noc? Serio? Chwila, zobaczmy. Timeset. Tak, tutaj się robi dzień i noc. Ja nie mogę. Ile ciekawostek w jednym odcinku z tego. Chwila, to jest początek tego wszystkiego. Wejdźmy sobie w takim razie tutaj i odpalmy teraz Withera. Chwila, tutaj jest móżdżek? Nie, tutaj nie jest. Nie ma w sensie. Ciekawe, gdzie jest w takim razie. Musimy go zbadać, tego pacjenta naszego. <gasps> Fujki! Wpadłem do szamba. Tutaj jest, tak, tutaj jest część dowodząca nim. Dobra. Zobaczmy w takim razie teraz Withery. No na początku zobaczmy w takim razie zwykłego Withera. Dobra, zobaczmy zwykłego Withera na początek. Co on tutaj uczyni takiego. Co się stanie, jak to rozwalę? A, myślałem, że to wybuchowe, dobra. Mamy tu Withera. Co się będzie działo? On w to naparza! On chce rozwalić to! Ej, czy on go <gasps> Co to był za atak? Czy on... Czy Wither go tak łatwo zrzuci? Łatwiej niż Ender Dragon? Serio? W ogóle, jaki on jest głośny strasznie. Ja nie mogę. Chwila, on uderza Withera, Wither uderza go. Czy to jest walka, która w ogóle może się skończyć? Chwila. Zróbmy tutaj podstawkę, żeby on nie spadł. Bo ja nie chcę, żeby to spadło tak łatwo. Ale co tak wybuchło? Przepraszam bardzo.
Dobra, jeden Wither nic nie robi. No to w takim razie zobaczmy, co się stanie, jak zespawnujemy. O, co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy powalonego? Fire Wither. <gasps> Lol, dobra, spawnujemy Fire Withera. Ten tutaj co rozwala. A one walczą z tymi. One walczą z wysłannikami tego mózgu. Patrzcie, bo tutaj są jego takie światełka, on wysyła do walki. Jakieś, nie wiem, neurony czy coś innego. Atomy, kurcze. Połączenia, elektrony, nie wiem, no coś wysyła. Dobra, dwa withery i te dwa withery siebie naparzają także. Ale chyba sobie nic nie robią. Zobaczmy, co się stanie w takim razie, jak zareaguje na to Friendly Wither. Wither, który lubi nam pomagać. Dobra, zobaczmy. To jest Wither, który pomaga, jest tutaj uśmiechnięty, jak widzicie. A tutaj jest Wither Girl. LOL. Ja nie wiem, ja nie rozumiem tego, co tutaj się dzieje, naprawdę. Bo to... Ej, czy któryś z nich... Ej, to dostaje! Zniszczyli mu osłonkę! I zaczął dostawać. Dowódca zaczął dostawać. Serio? Włączył znowu osłonkę, ale się pali, bo go podpalił Fire Wither. Pink Wither chyba się niszczy. Zobaczmy chwila, czy tutaj... Tutaj wleciał któryś. A co jak tutaj spawnujemy Pink Withera i Friendly Withera? Okej, on przechodzi to. Czy Friendly Wither przejdzie to całe? O nie, Wither Girl mnie kocha. Co to ma być? Dobra, nie do końca czaję, szczerze mówiąc. Okej, on tutaj walczy. Ja nie mogę. Ej, jakie to jest dziwne. Jakie to jest na serio w opór dziwne. On tu przeszedł. On normalnie przeszedł jeden pokój tego. Dawaj, chodź tutaj. Bierzemy kolejnego. Niech on to przechodzi. Ała, jak to coś wybuchło. Ja nie mogę. O, tutaj. Z tym walcz, z tym walcz, ziomeczku. Ja nie mogę. Ej, a dobra, co tutaj się dzieje? Czy one nadal próbują rozwalić dowódcę? Tutaj się dzieje rozwałka. Ten Fire Wither wszystko stara się rozwalić. Naprawdę wszystko. W ogóle nie ma... <gasps> O nie, ten tutaj wyleciał nagle robal. Ja nie mogę. To jest największa rozwałka, jaką ja miałem w odcinkach w ogóle ever. Chyba tutaj był wcześniej i został zrzucony jeden z nich. Jeden z nich został ewidentnie zrzucony. To jest przejście do... Nie, myślałem, że to... Nie wiem, co to jest. To jest jakiś portal. Dobra, jak tutaj się mają sprawy? Tutaj żaden nie wleciał. Zespawnujemy sobie... Zobaczmy, jakie jeszcze mamy withery. Jakiś bardzo rozwalający. Który był najbardziej rozwalający?
Najbardziej rozwalający był... O, ja wiem, co ja wam mogę zespawnować. Naprawdę, ludzie, naprawdę mogę wam zespawnować Ender Dragon Wither, tylko Monster Wither, co to było w ogóle? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Dobra. Mogę w ogóle wam zrobić odcinek także, ludzie, gdzie po prostu będę spawnował bardzo dużo Witherów. Na przykład 100 Witherów zespawnuję tutaj w środku i zobaczymy, co się stanie. Wither Dragon, patrzcie, tak wygląda. Co on będzie robił? LOL. Co to jest? O nie! Czy on próbuje uderzać w tego worma? Dobra, a Wither Monster? Co to było? A, Wither Monster Spawner to jest. Dobra, i dajemy Wither... Wow! One to wszystko rozwalą, więc chcecie? To serio mogę zrobić odcinek, gdzie będę po prostu spawnował bardzo, bardzo dużo tych mobów, gdzie będę mógł robić, że Withery same przejdą całe to właśnie. Chwila, zobaczmy, co tutaj mamy w ogóle. Golem. Czy golem będzie z tym walczył? To jest bardzo... Nie wiem, ja bardzo lubię ogólnie te odcinki, dlatego że fajne rzeczy tutaj się dzieją, bardzo ciekawe. O kurcze. I zespawnujmy tutaj golema. <gasps> LOL! Ludzie! O nie, no kurczę, ja chciałem to zobaczyć. To jest golem zrobiony z tych bloków, serio? Ale on był chyba słaby i go rozwalił od razu ten paragon. Dawaj, zespawnuj się. No, lol, co? Serio? Tak szybko? Dobra, chwila. Weźmy go tutaj. Ja nie mogę. To jest golem, który się zrobił z tych wnętrzności tego robala. To jest dziwne, to jest dziwne. O, tutaj ten został ogłuszony. Tego próbują niszczyć Ender Dragony i tak dalej. Nie no, naprawdę ludzie. Takiego czegoś to jeszcze nie widziałem nigdy w Minecrafcie. Ale będziemy kończyć już ten odcinek. Pamiętajcie o łapkach, o subach oraz o tym, że wszystkie odcinki możecie obejrzeć w karcie w prawym górnym rogu. Także to, że macie oczywiście bilety do akcji z fikołkami, więc mam nadzieję, że zobaczycie, że się spotkamy już niedługo i ja się z wami żegnam, ludzie. To by było na tyle i cóż mogę wam powiedzieć, na razie. Pdż.